Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, spotkaniu przy wigilijnym stole towarzyszy wiele pięknych zwyczajów, które pielęgnowane są od wieków. Biały obrus, sianko pod nim, czy wolne miejsce przy stole to tylko kilka z nich. Ciekawostką jest to, że niektórzy nawet pod nakryciem każdego z domowników umieszczają monetę. Takie postępowanie ma przynieść w przyszłym roku spokój w finansach. Moi drodzy, zawsze natomiast w ten wyjątkowy wigilijny wieczór czytana jest Ewangelia według świętego Łukasza o narodzeniu Pana Jezusa. Oto i ona. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoim stadem. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Serdecznie zapraszamy do obejrzenia jasełek przygotowanych przez klasę 8A i do wspólnego kolędowania.
Dziś myśli wszystkich biegną do szopy, do Betlejem, gdzie Matka Święta z Dzieciątkiem, tam wielki cud się dzieje. Ciemno dookoła, miasteczko usnęło, nagle nad Betlejem światełko błysnęło. To gwiazdeczka mruga, oświetla stajenkę, dobrego Józefa, Najświętszą Panienkę. I gdy był we śnie świat cały, narodził się Jezus mały.
Zapaliła się gwiazda promienna na wschodzie i rozbrzmiewa radosna nowina, że w ubogiej stajence Bóg nam się narodził, mały Jezus, najświętsza dziecina.
Niech trąbi złoty róg na cztery światła strony, że się narodził Bóg. Pobiegnij prędko i obudź pasterzy, by pokłon dzieciątku oddali.
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba w bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał.
Wstańcie, wstańcie, pastuszkowie, słuchajcie nowiny. Tam na sianie, w lichej szopie leży Bóg dziecina.
Chłopaki, obudźcie się!
Nie szarp mnie, kiedy śpię, nie wrzeszcz tak. Teraz twoje czuwanie, a moje spanie.
Co się dzieje? Dlaczego nam spać nie pozwalasz? Skąd to światło w środku nocy? Czy to pożar? Czy to tnieje?
Nie, to złota gwiazda tak świeci nad Betlejem.
Kim jesteście, jasne duchy w śnieżnej bieli? Bo tak pięknych osób myśmy dawno nie widzieli.
Nie lękajcie się, pasterze, niech każdy dar bierze, żeby złożyć je w stajence Jezusowi i Panience. Chociaż w tej zamieci, chociaż w tej zamieci gwiazdka, która świeci, nie widać, nie widać, idziemy ochotnie, aby Boga skocznie powitać, powitać. Pobłogosław, Panie, za to nasze granie wesołe, wesoło, żeśmy przez zawieje doszli do Betlejem z aniołem, z aniołem.
Wejdźcie, wejdźcie, pastuszkowie, będzie nam wesoło, zaśpiewajcie i zagrajcie i zatańczcie wkoło.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie z serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała Na wysokości, a pokój na ziemi.
Anioł pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dziwili się na powietrznej muzyce i myśleli, co to będzie za dziecię.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Witaj, Jezu malusieńki, na kolanach swojej mateńki. Witaj nam, dziecino droga, wyznajemy w Tobie Boga.
Kogo gwiazda znów prowadzi? Trzech jeźdźców z daleka. Wiezie skarby dla Jezusa, małego człowieka.
Oto mu się wół i osioł kłaniają, trzej królowie podarunki oddają. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. My go także Bogiem Zbawcą już znamy i z całego serca wszyscy kochamy. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Gwiazda nam wskazała drogę, którędy iść trzeba, tam, gdzie święte dziecię leży, Król ziemi i nieba.
Na tę biedę i na zimno niesiemy prezenty: złoto, mirrę i kadzidło. Przyjmij, Jezu Święty.
Bóg wam zapłać, moi mili, żeście tak pięknie Jezusa uczcili. Słuchać waszych kolęd dla Niego uciecha. Spójrzcie, jak się do was milutko uśmiecha.
Gwiazdy bledną, już zasnęła maleńka dziecina. Pan Bóg się uśmiecha do swojego syna. Pasterze, wracajcie do stad porzuconych. A, i na was też czekają wasze ciepłe domy. Świeci gwiazdka nad Betlejem, świeci nad stajenką. Nad dzieciną czuwa Józef z najjaśniejszą panienką. A ze żłóbka ubogiego Jezus, święte dziecię, swym uśmiechem wita ludzi na calutkim świecie.
I jak to dobrze, że są święta, które godzą wszystkich, kiedy ludzie i zwierzęta są nam drodzy bliscy.
Pierwsza gwiazdka na niebie błyska, choinka nam iskrzy światłami, niech szczęście i spokój święty pozostaną cały rok z nami.
A teraz przy żłobku zróbmy wielkie koło, śpiewajmy kolędy, niech będzie wesoło.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej brodzi.
Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Mówią do pasterzy, którzy trzód swych strzegli, aby do Betlejem czym prędzej pobiegli. Bo się narodził Zbawiciel, wszego świata Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Bo się narodził Zbawiciel, wszego świata Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.